Wysoką paulownię z dużymi liśćmi. Siemaneczko, jak prowadzić paulownię na ogromne liście? Ścinacie dwu-, trzyletni pieniek w tym miejscu. Na przykład zostawiacie jeden pęd i jego prowadzicie cały czas na jeden pęd, czyli liść, liść, czasem trzy wychodzą, liść, liść i tu są w środku takie odrosty. Ona już chce robić koronę. Nie, wywalamy to. Jeśli chcemy osiągnąć wysoką paulownię z dużymi liśćmi, to mamy ją zmuszać do tego, żeby cały czas w górę cisnęła liśćmi. Bo jak nie, to wtedy będą już coraz większe u góry i, za, i zrobi Wam się korona w tym miejscu, nie? No ale jak ktoś chce mieć niżej koronę, no to tam już zostawia i, i tyle. No ja lubię takie liście i do znawców, co niektórzy, to nie paulownia, bo były takie te, te teksty, że no mam jeszcze inne paulownie i mają drobne liście, no ale gdy zrobicie dużą koronę, to już potem nie sra takimi liśćmi, nie? No, także działajcie. Do następnego. Renifery siedem. <laughs>